Witamy Państwa i zapraszamy do krótkiego spaceru z historią po Chojnowskim Zamku, gdzie dzisiaj znajduje się Muzeum Regionalne. W tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym drugim roku książę Henryk trzeci Głogowski ustanawia nowego kasztelana w Chojnowie, szlachetnie urodzonego Bronisława. Już wtedy miasto było istotnym ośrodkiem na szlaku handlowym. Przez całe następne pokolenia trwały modernizacje i remonty. Jedną ze zmian było wybudowanie wieży przylegającej do budowli, która miała dwanaście metrów średnicy. Jej pozostałości możemy oglądać do dzisiaj. W tysiąc czterysta dwudziestym ósmym roku dochodzi do straszliwego najazdu husytów na miasto, w wyniku którego wymordowano większość mieszkańców, a zamek zniszczono. W okresie tysiąc pięćset czterdziestym szóstym czterdziestym siódmym, gdy właścicielem zamku był książę Fryderyk trzeci Legnicki, doszło do największej przebudowy, w wyniku której zatracił swój dotychczasowy gotycki charakter, a zyskał renesansowy. Pamiątką po tym jest fryz nad wejściem. Widnieją na nim dwa popiersia. Z lewej strony w zbroi rycerskiej znajduje się wizerunek księcia Fryderyka trzeciego, a z prawej jego żony Katarzyny Meklemburskiej. Nad nimi wykuto napis w języku łacińskim, który informuje o okolicznościach remontu. Ostatnim rezydentem na zamku w Chojnowie była Anna Wittenberska, urodzona w dalekim Stuttgarcie, która została żoną Fryderyka czwartego. Niestety, książę zmarł w zaledwie siedemnaście miesięcy po ślubie. Anna dała się poznać mieszkańcom z jednej strony jako osoba hojna, bowiem otoczyła opieką finansową tutejszy kościół, a z drugiej jako postać niezwykle kłótliwa, głównie z powodu licznych sporów z miejskimi radnymi oraz okoliczną ludnością. Po jej śmierci i na skutek wojny trzydziestoletniej oraz dwóch wielkich pożarów zamek stał zniszczony i opuszczony. Po pożarze, który miał miejsce w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku, podjęto decyzję o rozebraniu zrujnowanych części, a pozostawiono jedynie niewielki fragment całego kompleksu, który dziś możemy oglądać. Na przestrzeni kolejnych lat był tu lazaret dla żołnierzy francuskich z okresu wojen napoleońskich, izolatorium z czasów epidemii cholery, która dotknęła ten region. W tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku władze Chojnowa wykupiły budynek i umiejscowiły w nim katolicką szkołę, potem sąd, a następnie siedzibę administracji miasta.
W tysiąc dziewięćset ósmym roku w Chojnowie założono muzeum. Pierwotnie znajdowało się w baszcie tkaczy, jednak później wszystkie zbiory przeniesiono do zamku. Niestety, po zakończeniu drugiej wojny światowej zbiory zostały rozproszone i znajdują się w różnych miejscach. Jednak część udało się zachować. sześćdziesiąt lat temu, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, Muzeum Regionalne znowu otwarto dla pragnących poznać historię i kulturę ziemi chojnowskiej.